Do Polaków, które są ostatnią szansą do naszego bogacenia, od lat są przedmiotem ogromnego ataku ze strony obcych kapitałów. Przejęcie spółki PGNiG z setkami koncesji na wydobycie zasobów naturalnych przez PKN Orlen jest zwieńczeniem tych działań. Dlatego przedstawiamy apel Obywatelskiego Komitetu Obrony Polskich Zasobów Naturalnych Krzysztof Tytko, nasz sprzeciw wobec zamiarom wchłonięcia przez PKN Orlen Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo PGNiG, które jest własnością wszystkich Polaków. Wymaga to zatrudnienia prawników, kancelarii prawnych, przede wszystkim w celu dokonania wszelkich czynności prawnych, procesowych do skutku, to znaczy współpraca, zatrudnienie, zawarcie umowy przez Stowarzyszenie OKOPZN. W związku z działalnością całkowicie non-profit OKOPZN nie posiada wystarczających środków finansowych na zatrudnienie kancelarii prawnej. Dotychczas współpracujący z nami prawnicy czy też eksperci czynią to wolontaryjnie. Jednak czynności prawne, jak m.in. pozew, zaskarżenie, już wymagają umowy i zapłaty. Ogrom pracy należy wykonać. Zadanie jest z kategorii rangi najwyższej. W związku z tym utworzyliśmy subkonto do zbiórki wyłącznie na powyższy cel. Tytuł wpłaty: darowizna na prawników, sprzeciw fuzji PKN Orlen PGNiG. Numer rachunku podamy w linkach pod tym nagraniem. Szanowni Państwo, Polska będzie wielka albo nie będzie jej wcale. Niech te słowa dźwięczą nam w głowie każdego dnia, bo mamy obowiązki wobec naszej ojczyzny, co odbija się na naszym codziennym życiu i pozwala ludziom zarządzającym Polską prowadzić politykę wyniszczenia wobec Polaków. Naszym obowiązkiem jest obrona naszej ojczyzny dla następnych pokoleń, tak jak zrobili to nasi przodkowie. Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych jest liderem przekształcenia Polski w kraj niezależny energetycznie, w kraj suwerenny, oparty o krajowe zasoby surowców energetycznych. Tania energia i ciepło, której nigdy nam nie zabraknie. To program gotowy do realizacji. W obronie likwidacji polskiej gospodarki, górnictwa, energetyki, grabieży zasobów naturalnych, wartych setki bilionów złotych, zachęcamy wszystkich Polaków do wsparcia działań, które prowadzimy bardzo intensywnie już od ponad 8 lat. Zapraszamy wszystkich do Stowarzyszenia Obywatelski Komitet Obrony Polskich Zasobów Naturalnych. Ten link także będzie pod nagraniem.
Szanowni Państwo, zasoby naturalne, polska ziemia, woda, lasy są własnością Polaków. Bez własności nie ma wolności, bez własności nie ma państwa. Szanowni Państwo, proszę, dzielcie się tą informacją, rozsyłajcie, żeby jak największa liczba Polaków zdała sobie sprawę, w jakim miejscu historii w tej chwili jesteśmy, jak fuzja Orlen PGNiG może wpłynąć na nasze życie, na przyszłość Polski, Polaków. Bronimy naszych zasobów naturalnych. Włączamy się, Szanowni Państwo, wszyscy w te działania, bez wyjątku. Wtedy odniesiemy sukces, uratujemy zasoby i będziemy bogatym społeczeństwem. Jedna, dwie dekady będziemy bogaci, podobnie jak Norwegowie, którzy mają tylko ropę i gaz. Dziękuję serdecznie za wysłuchanie. Pozdrawiam wszystkich.